W każdym z odcinków, analizując potrzeby kolejnych pacjentów, będziemy skupiać się przede wszystkim na bardzo dokładnej rozmowie z pacjentem, która musi zawierać elementy wywiadu świadczące o tym, jak pacjent żyje na co dzień, jak pielęgnuje skórę, jakie ma zwyczaje, jaki prowadzi styl życia i kim jest z zawodu, jaką pracę wykonuje. Następnie przechodzimy do analizy, do oglądania skóry w pierwszej kolejności okiem nieuzbrojonym, oczywiście skóry poddanej uprzednio procesowi demakijażu. Później uzbrajamy oko w lampę, lupę z dobrym oświetleniem, powiększeniem pięciokrotnym, aby jeszcze lepiej przyjrzeć się problemom danej skóry. Następnie przechodzimy do analizy komputerowej potrzeb skóry. Tutaj posłużymy się dzięki producentowi analizera NATI, czyli firmie Beauty of Science, możemy posłużyć się w naszym cyklu analizerem NATI, który będzie nam sczytywał parametry skóry i dzięki temu będziemy wiedzieli, jakie dana skóra ma potrzeby. Po dokładnej analizie postawimy diagnozę, czyli nazwiemy problem, z jakim pacjent zwrócił się do naszego gabinetu i z danego problemu wyniknie zalecona pielęgnacja, zarówno dobowa, gabinetowa, jak i zabiegi medycyny estetycznej. Dodatkową zaletą każdego z odcinków będzie rozbudowana część teoretyczna, w której uwzględnimy etiopatogenezę problemów oraz postępowanie medyczne.